Witam wszystkich, jesteśmy w salonie Dwa Kółka w Nakle nad Notecią. Posiadamy spory asortyment towaru, sprzedajemy motocykle, motorowery, skutery, kłady, krosy, rowery, sprzęt ogrodowy oraz pojazdy elektryczne Sarini. Dzisiaj przychodzę do Was z wielką, wielką promocją. Mamy w tej chwili wielką akcję promocyjną na pojazdy marki Junak. Jeżeli chodzi o motocykle, skutery, motorowery, czyli całą tą grupę tych pojazdów, handlujemy w zasadzie kilkoma markami. Jest to Romet, Junak, Barton, troszeczkę Peugeot i Zip. Peugeot wiadomo, że skutery, może nawet nie troszeczkę, bo skutery Peugeot sprzedają się bardzo dobrze, e, aczkolwiek z, z motocykli Peugeot ma tylko jednego P M zero jeden. Ale dzisiaj będziemy rozmawiać o Junaku, czyli marce, która jest bardzo popularna na e, polskim rynku. Oczywiście wszyscy chyba już wiedzą, że marka Junak, Romet, Zip, Barton to wszystko to są pojazdy chińskie, ale sprawdzone, dobrej jakości, dobrze sprawdzające się na naszych drogach. I dzisiaj będziemy mieli promocję na motocykle sto dwadzieścia pięć oraz motorowery. Po kolei omówimy te wszystkie pojazdy i przedstawię Wam naprawdę bardzo, bardzo atrakcyjną listę promocji. Taniej Junaka nie kupisz. I po kolei rozpoczynamy od modelu A D V sto dwadzieścia pięć. To model stojący za mną. Jest to tak jakby uboższa wersja modelu R X jeden, bardzo popularnego turystyka z Junaka, który jest chłodzony cieczą, który jest bardzo, bardzo popularny. Ale tutaj mamy model, który nie posiada kufrów, posiada podobną bryłę. Bardzo fajnie się prezentuje, jest bardzo popularny z uwagi na ogromny, taki poje-, wyglądający ogromny zbiornik paliwa. Taki sam model, tak samo wyglądający, posiada również w swojej ofercie firma Barton. Model nazywa się G T sto dwadzieścia pięć. A więc A D V sto dwadzieścia pięć z firmy Junak. Cena katalogowa to jedenaście dziewięćdziesiąt, jedenaście czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć, u nas do kupienia za dziewięć czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć. dziewięć czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć, bardzo dobra cena za A D V sto dwadzieścia pięć, jest w dwóch kolorach, kolor niebieski i kolor czarny. Kolejnym motocyklem sto dwadzieścia pięć w promocji z Junaka jest model Racer sto dwadzieścia pięć. To najtańszy naked ze stajni Junaka. Model oczywiście sto dwadzieścia pięć, chłodzony powietrzem. Jego cena katalogowa to dziewięć sto dziewięćdziesiąt dziewięć. U nas kupisz go za osiem dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć. Przypominam, że promocje będą trwały do końca maja. Jeszcze raz przypominam, Junak Racer sto dwadzieścia pięć, cena dziewięć sto dziewięćdziesiąt dziewięć w promocji za osiem dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć. Kolejnym modelem Junaka, który jest w promocji, to model S sto dwadzieścia pięć. Model występuje ogólnie w trzech wersjach kolorystycznych. My posiadamy dwie, wersja zielona i wersja niebieska. Oczywiście typowa sto dwadzieścia pięć, ładny naked, chłodzony powietrzem. Cena katalogowa tego pojazdu to dziesięć tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć. U nas do kupienia za dziewięć sto czterdzieści dziewięć, czyli ponad tysiąc złotych rabatu. Jeszcze raz powtórzę, cena katalogowa dziesięć dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć, u nas do kupienia za dziewięć sto czterdzieści dziewięć. Przypominam, promocja trwa do końca miesiąca. Kolejnym motocyklem w promocji jest model S C sto dwadzieścia pięć chłodzony cieczą w kolorze czarnym. To bardzo popularna pozycja z Junaka, raczej pojazd jednoosobowy, bo druga osoba, co prawda są podnóżki, no ale miejsca tam nie ma zbyt dużo. Model S C sto dwadzieścia pięć w kolorze czarnym. Jego cena katalogowa to szesnaście tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. U nas do kupienia za czternaście dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli mamy dwa tysiące złotych taniej. Jeszcze raz powtórzę, Junak S C sto dwadzieścia pięć, cena katalogowa szesnaście dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, u nas za czternaście dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. dwa tysiące złotych taniej, promocja do końca miesiąca. Kolejny motocykl z firmy Junak, model X-Ray sto dwadzieścia pięć w wersji Supermoto, czyli na oponach szosowych. Jego cena katalogowa to, e, czternaście dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, u nas za trzynaście czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. To jest bardzo popularny, e, jedyny w swoim rodzaju Pojazd enduro, oczywiście z możliwością homologacji sto dwadzieścia pięć, z tym, że w wersji Supermoto na szosę, na oponach szosowych. Jeszcze raz powtórzę, e, cena katalogowa czternaście dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, u nas trzynaście czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć za Junaka X-Ray sto dwadzieścia pięć. Kolejnym pojazdem w promocji z Junaka jest M dwanaście Cafe. Model bardzo, bardzo popularny, oczywiście jakiś tam dalszy kuzyn M dwanaście Vintage, troszeczkę inaczej wyglądający, chłodzony podobnie jak M dwanaście Vintage powietrzem. Mamy dwie wersje kolorystyczne, wersja czarny mat z czerwonym i pomarańczowym paskiem oraz wersja czarny połysk, y, z taką szarą wstawką. Pojazd ten katalogowo trzynaście dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, u nas za jedenaście dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli dwa tysiące złotych taniej na Junaka M dwanaście Cafe w kolorze czarno-bordowy i czarno-grafitowy. Mamy w promocji również Junaka sto dwadzieścia jeden. To jest taki najbardziej popularny od wielu, wielu lat mały czoperek od Junaka, odpowiednik motocykla w Bartonie Barton Classic sto dwadzieścia pięć oraz w Romecie Soft Chopper sto dwadzieścia pięć. Junak sto dwadzieścia jeden mamy w wersji czarnej oraz bordowej. E, Jego cena katalogowa to, e, osiem tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i do nabycia u nas za siedem osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli, e, ponad tysiąc złotych rabatu. Junak sto dwadzieścia jeden, pojemność sto dwadzieścia pięć, chłodzony powietrzem w kolorze czarny połysk oraz bordowy połysk. I jeśli chodzi o promocję Junaka, jeszcze mamy dla Was cztery propozycje motorowerów. Pierwszy z nich to model X-Ray pięćdziesiąt. Odpowiednik X-Raya sto dwadzieścia pięć, ale w pojemności pięćdziesiąt. Ehm, oczywiście jest to typowy pojazd enduro, e, kostka, e, opona kostkowa. E, cena tego pojazdu to mm, dwanaście tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, a u nas do nabycia za jedenaście sto czterdzieści dziewięć, czyli znowu ponad tysiąc złotych taniej na Junaka X-Raya pięćdziesiąt. E, przypominam, że na takim pojeździe wszystkie osoby urodzone przed dziewięćdziesiątym piątym rokiem mogą jeździć na dowód osobisty, a później oczywiście wymagane minimum prawo jazdy kategorii A M. Junak X-Ray pięćdziesiąt, e, dwanaście pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, u nas jedenaście sto czterdzieści dziewięć.
Teraz promocje na motorowery. Kolejnym motorowerem, który mamy w promocji, to Junak dziewięćset pięć. Mamy go w trzech wersjach kolorystycznych. Czarny z czerwonymi paskami, zielony z czarnymi dodatkami oraz niebieski z czarnymi dodatkami. Przypominam, że Junak dziewięćset pięć to w Bartonie Junak, przepraszam, to w Bartonie oczywiście F R pięćdziesiąt. W tej chwili jest niedostępny, czekamy na dostawę. Jeśli chodzi o te trzy motocykle, czyli Junak dziewięćset pięć, fajny bak, ładny, naprawdę ładny motorower, fajny zbiornik paliwa, też taki obszerny, dlatego podoba się młodym osobom. Cena katalogowa tego pojazdu to osiem tysięcy sto dziewięćdziesiąt dziewięć, u nas do nabycia za siedem tysięcy dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Junak dziewięćset pięć motorower. Kolejnym pojazdem, który jest w promocji, to ostatnia sztuka modelu A D V pięćdziesiąt, e, oczywiście z Junaka. Też ładny motorower w wersji czarno-srebrnej. Cena katalogowa tego pojazdu dziewięć tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć, u nas w promocji osiem tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć za Junaka A D V sto dwadzieścia pięć w wersji srebrno-czerwonej. Ostatnim motorowerem, który jest w promocji, to motorower Furious pięćdziesiąt od Junaka. Model, uwaga, z silnikiem dwusuwowym, występujący tylko w tej wersji kolorystycznej. Jego cena katalogowa to dwanaście tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, u nas do kupienia za jedenaście tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć. To były wszystkie promocje na naszych pojazdów Junak. Promocja obowiązuje do końca miesiąca maja. Wszystkie jeszcze te ceny będziecie mieli wyszczególnione w opisie pod materiałem. Zapraszam na naszą stronę salon dwa kółka kropka p l oraz na nasze aukcje Otomoto. Pamiętajcie, że każdy towar możecie kupić na raty. Raty załatwiamy bez konieczności wychodzenia z domu. Załatwicie wszystko przez telefon. Podaję telefon do naszej firmy siedemset trzydzieści osiem osiem zero zero siedemdziesiąt. Powtórzę, siedemset trzydzieści osiem osiem zero zero siedemdziesiąt. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i zapraszam do zakupów pojazdów w promocji.